Marcin Jakimowicz, zapraszam na Czas Apokalipsy.
A jeden ze starców odezwał się do mnie tymi słowami: Ci przyodziani w białe szaty kim są i skąd przybyli? I powiedziałem do niego: Panie, ty wiesz. I rzekł do mnie: To ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i w krwi baranka je wybielili. Dlatego są przed tronem Boga i w jego świątyni cześć mu oddają we dnie i w nocy.
Kiedyś, kiedy mieliśmy spotkanie modlitewne, przyszedł nam taki obraz. Ktoś może wyśmiać, że to jest jakieś proroctwo, jakieś nie wiadomo co, jakiś wymysł chorej wyobraźni. Ja tam nie dyskutuję z tym. Po prostu w czasie modlitwy otrzymaliśmy taki obraz. Być może komuś to przyszło na myśl i jego wyobraźnia wykonała jakąś pracę, że Jezus szedł główną ulicą w Chorzowie, bo wtedy akurat modliliśmy się w Chorzowie, ulicą Wolności. I on miał coś takiego w sobie, że wszyscy się za nim oglądali. W tym obrazie byli na przykład chłopcy w szalikach ruchu biało-niebieskich, kobiety w miniówach, biznesmeni. To wszyscy, że Jezus szedł tą ulicą i wszyscy, którzy przechodzili koło Niego, musieli odwrócić się, żeby zobaczyć, jaką On ma twarz. To znaczy, że w Jego twarzy było coś takiego, że nie można było obok Niego przejść tak pomimo. I takie doświadczenie miał Jan w Apokalipsie, bo kiedy Jan zobaczył, jak wygląda twarz Jezusa i zobaczył, że Jego oczy są jak płomień ognia, to jest napisane: padłem na ziemię jak nieżywy, bo człowiek nie jest w stanie wytrzymać jakby spojrzenia Pana Boga. Dlaczego? Dokładnie jakby na własnej skórze przekonał się o tym Mojżesz. Kiedy Mojżesz rozmawiał z Bogiem, to zasłaniał twarz. Mojżesz jakby odwracał od niego twarz, a Izraelici nie mogli nawet podejść do góry, na której Mojżesz sobie rozmawiał z przyjacielem, z, z Najwyższym, bo ta góra cała dymiła i ktokolwiek podszedł do góry, od razu umierał. I Mojżesz doskonale wiedział, nikt nie może spojrzeć Bogu w twarz i pozostać przy życiu. I to jest doświadczenie Jana w Apokalipsy, bo on zobaczył, że oczy Jezusa są jak płomień ognia i jest napisane padł. Ale to nie jest koniec tej historii, bo Jezus go podniósł, powiedział: przestań płakać, że w ogóle nie musisz się teraz niczym martwić, bo ja jestem pierwszy i ostatni. I to mnie chyba w Apokalipsie najbardziej porusza, to, że Jezus się przedstawia jako pierwszy, jako alfa, ale też jako ten, który staje na końcu kolejki. No i to jest chyba największy problem, bo jeśli ktoś staje na końcu kolejki, to to jest ostatnia osoba, w której możemy znaleźć Mesjasza. Pamiętam, jak pojechałem kiedyś do małych sióstr Jezusa, do Pewli Małej i tak rzuciłem, chcecie zajmować ostatnie miejsca, a one uśmiechnęły się i powiedziały, nie da się, już dawno zajął je Jezus Chrystus. Bo Jezus jest alfa i omega, jest pierwszy, jest tym, który jest na końcu.